Pozdrowienia z Jaipur. Dokładnie ze środka starego miasta, zwanego Pink City, czyli różowe miasto. W sumie to cały Jaipur się też nazywa. Tak nazywają go różowe miasto. Niby ze względu na kolor budynków. Ale nie wiem, czy widać. Jak dla mnie to jest bardziej pomarańczowy, a nie różowy, no ale co ja tam wiem. Idę powoli do hostelu. Chodziłem dzisiaj cały dzień. Dotarłem wczoraj wieczorem. Byłem w tej jakby drugiej części tego starego miasta. Tam są takie atrakcje turystyczne. Jakieś pałace, muzea. Chociaż nie byłem ani w pałacu, ani w muzeum. Ale byłem w takim obserwatorium z jakimiś takimi dawnymi urządzeniami do badania kosmosu. A potem byłem w takim budynku. A nawet nie wiem, do czego on służył. Chyba jakaś tam mieszkali władcy czy coś. Nie wziąłem znowu przewodnika, chociaż już było bardzo blisko. Bo nawet właśnie byli tacy oficjalni z tego, tacy jacyś rządowi czy coś. Więc za dobrą cenę, nie trzeba było się targować. Ale kurde, jak zaczął do mnie mówić z tak indyjskim akcentem, to ja stwierdziłem, że połowy nie rozumiałem, co on do mnie powiedział. Więc jakoś to zniechęciło. Jak miał słuchać pół godziny takiego hinduskiego akcentu, to bym chyba nie dał rady. Mogłem tam szukać innego jakiegoś gościa, ale przyznam się szczerze, że mi się już nie chciało. Nie powala mnie to miasto, muszę powiedzieć. Nie wiem, czy jakieś takie złe nastawienie mam, czy co. Albo po prostu nie jest już takie jakieś naprawdę bardzo atrakcyjne. Jaipur to jest, należy do takiego trójkąta. Delhi, Agra, Jaipur. Właśnie co dużo turystów, co przyjeżdża, mają po prostu mało czasu w Indiach, powiedzmy, nie wiem, tydzień. To właśnie te trzy miasta są w stanie ogarnąć, bo one wszystkie są w odległości tam, nie wiem, 3-4 godzin oddalone. Ponoć nie jest to chyba najfajniejsze miasto tutaj w Radżastanie. Już tam następne są bardziej ciekawe. Dlatego taką mam nadzieję. A, bo zapomniałem powiedzieć, to jest... Jestem już w Radżastanie.
No, jutro pojadę chyba oglądać jakieś forty, które są troszeczkę dalej od centrum. Tam jeszcze jakoś się dostać albo jakąś taksówką. Czy może na motorze pojadę. Jeszcze tego nie wiem. Myślałem nawet dłużej zostać, ale mówię, jakoś nie wiem, nie czuję tego miasta za dobrze. Czy nie, nic mi to jakoś nie zachwyciło. To przyznam się szczerze, że te poprzednie miasta jakoś bardziej mi się podobały. Varanasi, czy tam ten Amritsar. Tam jakoś coś takiego było, co mimo że może nie było jakichś wyjątkowych budowli, to miał jakiś taki fajny klimat. Ja chyba w ogóle lubię takie klimaty jakichś takich targów, takich wąskich jakichś uliczek, a nie jakichś takich atrakcji turystycznych typu jakieś forty czy muzea. Przynajmniej w Indiach. Albo lubię takie tętniące życiem miasta, a to tak jak <clears throat> nie wyróżnia się niczym. No i tyle. Co tam jeszcze? Jakiś taki ogród był w środku, ale wszystko to jest jakieś takie zaniedbane, takie, no nie wiem. Jak tak porównuję te atrakcje do Chin, to w Chinach wszystko było takie zadbane, ładne, odnowione, czyste. Dużo droższe też, ale <laughs> jakoś to fajnie się tam oglądało, a tu nie wiem. Jakby nic specjalnego. No może faktycznie jakbym wziął przewodnika, jakby mi dorobił tego historię, czy nie dorobił, no powiedział historię, to by mi się bardziej podobało, ale no ale też lubię miejsca, no, które same w sobie są ładne. Kurczę. A. Ruch! Powiedzieli mi, że jak tylko wyjadę z Delhi tutaj w kierunku już na południe, to już będzie coraz lepiej. Ale nie jest lepiej wcale. Za to ciężko się chodzi w nocy. Wczoraj to tak, znaczy w nocy, po ciemku. Wczoraj wracałem po ciemku, bo tam wyszedłem jeszcze wieczorem coś zjeść. To kurde, masa jakichś dziur. Przeszkód. Naprawdę trzeba uważać. Ciemno poza tym było. Tam nie wiem, czy jakieś już zepsuło się oświetlenie, czy po prostu nigdy nie ma oświetlenia, ale stwierdziłem, że już nie będę tutaj chodził po ciemku. Więc jeszcze myślę, godzina będzie do zachodu. Chociaż tam już to słońce jest nisko, więc nie wiem. Ale już idę powoli do hostelu. I już nic nie robię chyba. Może gdzieś tam wyjdę coś zjeść najwyżej.
Dobra, tam w oddali widać bramę. Taką wjazdową. Ja przynajmniej widzę, nie wiem, czy to na filmie będzie. No i tam chyba złapię jakąś taksówkę i wracam, bo już chodzić mi się nie chce. Dobra, tyle na razie. Pozdrowienia z fortu Amber, czy Amer, bo dwie takie nazwy są, funkcjonują. Dalej jestem w Jaipur. Dzisiaj się wybrałem właśnie oglądać forty. Straszny tłok jest niestety, jak widzicie. Trzeba się przyciskać, więc nikt nie puści. Dobra. Całkiem ładny ten fort jest. Nie spodziewałem się nawet, że taki ładny będzie. Dużo różnych ciekawych pomieszczeń, takie łuki ładne, jakieś płaskorzeźby, jakieś malowidła na ścianach. Trochę sporo zieleni. Naprawdę fajnie się prezentuje. Schodzę dobre 40 minut, ale jest dosyć duże, więc łatwo się tu zgubić. Mam takiego, no takie urządzenie, takiego audio guide'a, które mi tutaj opowiada historię, ale przyznam się, że pogubiłem drogę i nie idę po kolei. Więc no nie wiem, no ale no i tak ciekawie wygląda. Więc w sumie chyba to kolejność nie jest może aż tak ważna. Ach, ładnie. No, później jadę do jeszcze jednego fortu, czy tam jeszcze do dwóch, ale już nie będę wchodził, tak tylko z zewnątrz zobaczę, bo to kilka w ogóle jest fortów. Ale chyba ten jeden mi wystarczy, no już nie chcę mi się tak dużo oglądać. I chyba jutro już lecę dalej. Czy jadę dalej. Dobra, tyle. Jeszcze ostatni rzut oka. A, tam u góry takie właśnie też ładne. Ładne ściany wymalowane. Fajnie wyglądało. A w ogóle brama wejściowa też bardzo ładna. A na wprost takie jezioro jest. Też fajnie się prezentuje, no ale nie mam teraz jak za bardzo nakręcić. Dobra, tyle na razie. Pozdrowienia z Puszkaru. To co widzicie na wprost to właśnie Puszkar z jeziorem w środku. Świętym jeziorem. W ogóle to święte miasto. Kolejne święte miasto, które odwiedzam w Indiach. Święte dla Hindusów. Nie ma mięsa, nie ma... Jajka w sumie są w niektórych miejscach, ale mięsa nie ma. Wegetariańskie miasto, alkoholu nie ma. A tu wszedłem sobie na takie wzgórze obok do małej świątyni. Słońce zachodzi za pół godziny, może tu posiedzę. Przyjechałem wczoraj, trochę pochodziłem. Myślałem, że będzie trochę fajniej. Nie no, taki klimat w sumie spoko jest, ale małe miasto, sporo turystów.
Sporo jakichś pamiątek sprzedają. Sporo małp. A tu zachodzące słońce. Ach. Całkiem fajna pogoda. W sumie dzisiaj niewiele robiłem, relaksowałem się. Jeszcze jutro tu będę. W sumie może trochę niepotrzebnie taki długi pobyt. No naprawdę nic specjalnego moim zdaniem. Chociaż dużo osób się zachwyca, że to jest fajnie, ale nie wiem, jakoś mówię. Trochę mi te Indie się nudzą. Co tu jeszcze? Jakieś tam świątynie są w centrum. To jezioro obszedłem. Tam wieczorami jakieś różne uroczystości też są. Wczoraj na jakiś taki koncert się załapałem. A tak to nie jest, tak powoli życie płynie. W sumie to centrum jest malutkie, można na piechotę przejść. To jeziorko jest bardzo małe, jest takie oczko wodne de facto. No i życie się kończy, tam życie kończy. Życie się toczy wokół niego. Dobra, tyle. Schodzę na dół. Na razie. Dobra, dalej jestem w Puszkar. Tym razem idę sobie taką uliczką turystyczną. Się główna <laughs> chyba uliczka w tym małym miasteczku. Tutaj wczoraj mleko sobie kupiłem. Bardzo lubię takie mleko gorące. No, po prawej stronie zaraz wejdę, pokażę wam jezioro. A tutaj jakieś takie sklepy z pamiątkami, jakieś małe restauracyjki. Są też tak fryzjerzy i golibrodzi. Golibrodzi? Tu właśnie po lewej. Fajnie to wygląda. Takie małe, małe pomieszczenia, ale chociaż to gdzieś czytałem, że tutaj jest bardzo turystyczne i tam bardzo kasują. Ja dzisiaj poszedłem ogolić sobie brodę troszeczkę dalej. Z kolei tam dobre oceny za dobrą jakość. No i faktycznie, to fajnie mi ogolił. Za piątala. W sumie tak to drogo chyba. Jak na Indię, ale elegancko. Wigilia dzisiaj. No ale jak widać nie ma żadnego klimatu wigilijnego. Nic tutaj się nie dzieje. No to jest hinduskie święte miasto, więc ciężko oczekiwać, że będą jakiekolwiek elementy chrześcijańskie. Tam oczywiście jakbym był troszeczkę bardziej na południu, to co liczyłem, że się uda. Czyli dostać się do Goi. No to tam jest dużo, dużo chrześcijan, na pewno te święta dużo fajnie wyglądają. No ale no, niestety.
Zachód słońca za niedługo. Chłodno się zaczyna robić. A idę sobie jeszcze raz właśnie siąść i zobaczyć. Ale chyba tam nie dojdę całkiem. A, tu jest to jezioro, ale pójdę jeszcze dalej, tam może wejdę w takie miejsce, że lepiej widać. Bo tutaj trzeba ściągać wszędzie te buty, a na razie mi się nie chce ściągać butów. No, w sumie dzisiaj nic nie robiłem. Wczoraj też nic nie robiłem. Coś się z czymś strułem, kurczę. Dalej mnie trzyma tutaj. Nie wiem czemu. Ach. No, jakieś tutaj wyroby skórzane, jakieś ciuchy, jakieś pamiątki typowe. Ponoć dobre miasto, żeby kupić właśnie, jak ktoś chce jakieś pamiątki. No ja żadnych pamiątek nie kupuję, bo nie mam gdzie tego dźwigać. Miejsce ograniczone w plecaku. A, tutaj jakieś falafele, bo to strasznie też dużo ponoć Żydów jest. Nawet wczoraj w hostelu było chyba ze trzech Izraelitów, a to właśnie chyba oni są. <laughs> Dobra, chyba się idę z nimi przywitać na razie. Dobra, pogadałem z nimi chwilę. Teraz ruszyłem pokazać wam jezioro święte na środku Puszkaru. Kurde, nie wiem, czy tu mogę w butach chodzić. A, tam już dalej jest no shoes. Dobra, to nie idę. Bo nie chcę mi się ściągać butów na razie. No, a tam jakaś muzyka jest, ludzie siedzą, oglądają zachód słońca. Nie jest na początku z drugiej strony poszedłem, ale tutaj jest też masa naciągaczy, jakichś żebraków i ludzi, którzy tam, nie wiem, wręczają ci jakieś kwiatki, że niby oni tutaj tacy dobrzy są i dają ci kwiatka za darmo, żebyś tam, nie wiem, na wodzie położył. No a potem ponoć kasują za to pieniądze. A drugi, no są jak wszędzie, kobiety z dziećmi żebrzące. Chociaż tu ponoć się bardziej jeszcze wycwanili, czy wycwaniły. I już nie mówią, że nie, że one nie chcą pieniędzy. Tylko że chcą jedzenie. No ale ponoć zabierają cię do jakiegoś takiego miejsca z jedzeniem zaprzyjaźnionego im. I że raz chyba się więcej płaci to jedzenie, a dwa, że oni potem się to jedzenie oddają i dostają kasę. Więc takie przekręty.
No i taki klimat tutaj jest. Całkiem fajnie, muszę przyznać. Dobra, idę usiąść trochę. Trochę się zrelaksować. Na razie. Pozdrowienia z fortu Mehrangarh. Jestem w Jodhpurze. Kolejne miasto w Radżastanie. Tu panorama miasta. Szkoda, że nie można podejść. Tam mur. Niebieskie miasto. Taka jest też nazwa. Przez to, że jest masa niebieskich budynków. Wieczorem czy po południu mamy iść z hostelu na jakiś taki spacer, gdzie nas zabiorą na jakiś fajny punkt widokowy. To może jeszcze wtedy coś nagram. A tu fort przed nami. Armaty. Ponoć nigdy nie zdobyty fort. Wielokrotnie tam atakowany. W przełomie chyba XVIII i XIX wieku. I się utrzymał. Tam chyba jakiś meczet. Nawet nie wiem do końca co. A tam w dole nie widać za dobrze, to jest stare miasto. Wczoraj chodziłem. No, jak się okazało, wszyscy podróżują tutaj między świętami a Nowym Rokiem. Przez to jest tyle ludzi. Masakra. W tym muzeum to ciężko było cokolwiek zobaczyć, bo było masa ludzi, jakichś wycieczek szkolnych i tak dalej. No ponoć no, mają chyba trochę wolnego, trochę jakiegoś zaległego urlopu może biorą. Hostele są 3 razy droższe nawet. Wszystko jest dużo droższe. No ale cóż no. Przynajmniej pogoda jest dobra. Trochę chłodno, znaczy nie jest tak bardzo gorąco. Sam raz jest, muszę powiedzieć. Noce zimne, ale w ciągu dnia fajnie. Ale w nocy nie lubię chodzić. Jakoś nie podoba mi się tutaj. Te miasta w nocy niespecjalnie się prezentują. Chociaż wiadomo, tam niektóre rzeczy może lepiej wyglądają. Jakieś takie nocne markety czy coś. Wszystko tak fajnie się świeci. To może tak, ale takie chodzenie po ulicach nie jest nawet za przyjemne. Nie nawet, że jakoś się czuję jakieś niebezpieczeństwo, bo nie. Czy bardziej niebezpieczeństwo, że nie wiem, gdzieś potknę i wpadnę, albo krzywo stanę i sobie coś skręcę, bo no niestety tutaj te chodników nie ma. Ulice czasem dziurawe są. No albo że mnie coś potrąci, bo nie zobaczę w nocy, bo coś ulice często nieoświetlone. Ale jakoś mówię, no nie przepadam tutaj za chodzenie nocą, więc chyba więcej będę musiał chodzić w ciągu za dnia. No a przez to, że tak wszyscy podróżują, to też wszystkie miejsca są prawie w pełni obłożone. I tak miałem jutro już ruszać do następnego miasta, do Udaipuru. No ale tam w Udaipurze taki polecany hostel, ponoć bardzo fajny, jest pełen jutro. Dopiero pojutrze udało mi się zdobyć tam noc. Więc jeszcze to zostanę jeden dzień. Ale muszę przyznać, że nawet tak jak wczoraj mi się mniej to miasto podobało, tak dzisiaj jest całkiem fajnie, więc Może nawet spoko, że zostanę jeszcze jeden dzień. Chociaż trochę to mi komplikuje plany, bo liczyłem, że troszeczkę tam dalej spotkam się z takim znajomym z Singapuru, właśnie Indyjczykiem, który przyjeżdża tam zaraz po świętach, czy po Nowym Roku. No to będę musiał się spieszyć, żeby tam no w ogóle załapać się, żeby go spotkać. No zobaczymy, czy się uda, mam nadzieję. Chociaż na jeden dzień gdzieś tam wyskoczyć na jakąś kolację. Kurde, wszędzie wszyscy robią zdjęcia, jak Chińczycy. Trochę. No, ten fort mówię, nie wiem, czy mówiłem, bardzo ciekawy. Muzeum całkiem fajne, no chociaż no mówię, no trochę nie wszystko tam przeczytałem, bo czasami było tyle ludzi, że aż mi się nie chciało. Nie chciało mi się tam przyciskać. Ale bardzo ciekawe, nawet nagrane. Czy no, nagrane były... Taki przewodnika miałem znowu ze słuchawkami, słuchałem go sobie. Audio guide'a. No to całkiem było ciekawe opowiedziane. Dobra, tyle, wychodzę. Idę powoli do hostelu. I potem tam za jakieś 2 godziny czy 3 idziemy na ten spacer. Obejrzeć jeszcze miasto, może z troszkę innej perspektywy. Tyle, na razie. Dobra, wybrałem się na taki spacer z ludźmi z hostelu. Właśnie tutaj zachód słońca oglądamy z takiego balkonu, takiej świątyni i tu mamy widok na niebieskie miasto. Kolor niebieski, jak mówił gość, to z tego, że kiedyś było bardzo ciepło i po prostu musieli jakimś jasnym kolorem malować mieszkania, no żeby odbijały promienie słoneczne. Ale biały z kolei przyciągał jakieś robaki, więc wymyślili, że niebieskim będą malować. To jeszcze Persowie ponoć im pomagali budować. Czy przynajmniej perscy architekci. No a to widok na stare miasto. A tu fort, w którym dzisiaj byłem. Dobra, no nic. Siedzimy, oglądamy zachód słońca. Jeszcze parę minut zostało. W sumie fajna wycieczka. Tyle. Pozdrawiam, na razie. Jestem w Udaipurze. To jedno z takich jezior, chyba nawet sztuczne. Tam podali pałac, w którym byłem wcześniej, ale nic specjalnego. Znaczy, może fajne by było, ale tyle ludzi, że no, się nie dało tam przechodzić w ogóle między komnatami. Już mam trochę dość tego Radżastanu. Chyba się powtarzam. W nocy zimne. Miasta w sumie może i fajne, ale bardzo turystyczne. Już mam trochę dość. No i oczywiście jakieś kurde roboty, no przecież wszędzie coś muszą robić.
W sumie nie miałem jakiegoś konkretnego planu, chodzę dzisiaj tak tylko trochę po mieście. W takich ogrodach byłem. No i też całkiem fajne, ale masa ludzi. A to te jeziora naprawdę fajnie się prezentują. Jakiś zachód słońca. Ach. Myślałem nawet o jakiejś restauracji skoczyć, bo jest masa restauracji takich, że można zachód słońca oglądać. Ale trochę za wcześnie jest, kurczę, nie jestem głodny. Więc tak sobie chodzę jeszcze. Nie wiem, zapłacone mam za 3 noce, czyli jeszcze 2. Ale zastanawiam się, czy jutro już nie wyjechać. No naprawdę, tu już nie ma nic jakiegoś takiego wyjątkowego. Jakieś uliczki, tu jakaś boczna uliczka, ale tamte ulice pełne jakichś atrakcji turystycznych. Znaczy nie atrakcji, tylko jakichś takich turystycznych miejsc z jedzeniem, z pamiątkami. Co chwilę mnie zaczepiają. No nie, niczym jakby to miejsce mnie nie zachwyca już. Nie wiem, czy takie wypalenie podróżą, czy coś. Że już nic nie jest w stanie mnie zaskoczyć. A jakiś kurde. No, nie powiem co. No nic, no liczę, że to południe będzie inne. Wszystkim będzie cieplej, no to na pewno. Mówię, w nocy 4 stopnie chyba było. W dzień jest fajnie, jak słońce świeci, to jest kilkanaście. Ale w nocy można zmarznąć. Dobra, no tyle. Może coś jeszcze nagram, jak znajdę coś ciekawego. Miałem wejść na taki punkt widokowy dzisiaj, ale trochę za długo się siedziałem na tym pałacu. W sumie nie robiąc nic, tylko tam, nie wiem, siedząc, bo to naprawdę obchodzić to muzeum tam w środku to była masakra. Nie wiem, może jutro jeszcze skoczę. Jeśli zostanę, to pójdę sobie jutro na taki punkt widokowy na górę. Dobra, tyle na razie. Dalej w Udaipurze jestem. Wdrapałem się dzisiaj na taki punkt widokowy. Właśnie wzdłuż tego muru. Widać całą panoramę miasta. To są takie jeziora, one chyba są sztuczne, z tego co wiem, a przynajmniej niektóre z nich. Chociaż nie wiem, takie duże, sztuczne, nie wiem. Przynajmniej niektóre, tam dalej. Na wprost jest pałac, na którym byłem, właśnie ostatnio nagrywałem. No a tu całe miasto. Tam można wjechać kolejką, no ale ja się przeszedłem. Zgrzałem się strasznie, bo ciepło jest. Wbrew pozorom, czy słońce świeci. Kurde, wiatr wieje teraz. Ale się zgrzałem. No, a tu cała panorama miasta z drugiej strony.
W sumie po tej stronie to w ogóle nie byłem. Ale chyba nie ma tu nic jakiegoś takiego wyjątkowego. Wczoraj, a w ogóle zostałem dłużej w tym Udaipurze. Jednak stwierdziłem, że chcę tu spędzić ten Sylwestra. Bo przynajmniej jakichś ludzi poznałem. Hostel jest jaki jest. Nic specjalnego. No ale przynajmniej z jakimiś tam ludźmi będę. A nie gdzieś w jakimś po drodze, w jakimś obcym mieście, gdzie w ogóle nie turystycznym, pewnie nikogo bym nie poznał. A jutro ruszam dalej. No a wczoraj się wybraliśmy, no z takimi Europejczykami głównie, jednym Kanadyjczykiem, w skuterach, motorach, oglądać takie inne jeziora. Troszeczkę one dalej są. A nie wiem dzisiaj, czy jest, chyba smog jest, czy... No tak to wygląda. Nie, nie ma za dobrej widoczności. Nawet nie wiem, w którą stronę te jeziora były, chyba tam na wprost. Całkiem fajne widoki. Ale nic specjalnego, nie wiem, no jakieś tego opisywali, że to jakieś niesamowite miejsca. To po prostu jakieś jezioro, jakieś pagórki dookoła. Może ja się za dużo naoglądałem już tego i już nie robi na mnie wrażenia. Dobra, tyle. Ostatni dzień roku. Jutro 2020 rok zaczyna. No, a ja wciąż podróżuję. Jeszcze trochę pewnie będę w drodze. Tyle. Pozdrowienia z Udaipuru. I szczęśliwego nowego roku. Na razie.